Moja ulubiona przeglądarka, czyli Opera G X. Za co ją tak lubię, nie zapytał nikt nigdy. Głównie za ten cudowny pasek po lewej stronie, na którym znajdziemy Messengera, Discorda, Instagrama, Whatsappa, Telegram i też Twitcha na przykład. Generalnie ten pasek możecie dostosować pod siebie, jak wam wygodnie. Oprócz tego możemy z niego też puszczać muzyczkę. Przesiadka na Operkę wcale nie jest trudna, wystarczy po prostu importować sobie ustawienia ze starej przeglądarki i, i tak o. A wtyczki też nie będą problemem, bo na szczęście Opera jest kompatybilna ze wtyczkami z Google'a Chroma, także koks. Bo możemy sobie dzięki temu na przykład zainstalować wtyczkę przywracającą łapki w dół na YouTubie. No ja nie znam przyjemniejszej przeglądarki niż ta.
Uwaga, w tym roku odpalamy mega disco wszechczasów. Sylwestrowa moc przebojów rozbłyśnie na kultowym Stadionie Śląskim. Jak się bawić, to z najlepszymi, dlatego spodziewajcie się wielkich gwiazd i mega dyskotekowych hitów, które porywają do zabawy bez ostrzeżenia. Tylko u nas hit goni hit. Serwujemy przebój za przebojem. Po raz pierwszy światowe legendy disco kontra mega hity polskich wesel i domówek. Dla każdego coś skocznego. Wskakuj na największy parkiet w Polsce i przywitaj nowy rok w towarzystwie prawdziwych królów disco. Już nie szukaj gwiazd, one u nas są. Na sylwestrową moc przebojów zapraszają Telewizja Polsat, Miasto Katowice i Województwo Śląskie. Startujemy od dwudziestej.
Horyzont po stronie wschodu zaczynał jaśnieć. Witał mnie nowy brzask światła wielkiego miasta. Jechałem sam, chociaż nie. Moje myśli były moim pasażerem. Myślałem, co prawda, to prawda, a co fałsz, to fałsz.
Już od czterech złotych.
Nie ma drugiej takiej ziemi na świecie.
Katowice-Gliwice z biletem miesięcznym.
Fly so high, I'm hypnotized.